Siemanko, z tej strony Złoty, jestem z powrotem. Robię jeszcze szybki, e, szybki, szybką serię. No to jest drugi, druga część. No to to podzielę na dwie części. I jak przerzucałem pliki, przekładałem kartę, to e, zaczęło kropić. Tylko tak mówię na jasności, nie wiem, czy nie będę się zwijał. Tam na drugim będzie coś około dziewięć minut. Coś dziewięć, coś, coś dziewięć, coś w tym stylu. No to tak szybko, szybko nagrywka i będę się zwijał. To szybka seria. Taka szybka, szybka ósemka, szybkie ataki, szybkie bloki i będę się zwijał. Bo ja zacznę jechać, to mam, a jeszcze mam kawałek do, jeszcze mam kawałek do domu. Jeszcze mam kawałek drogi do domu, więc yy, lecimy z tym koksem. No, reszty kropki pospadały parę. No. Oby żeby nie lało, bo ja trochę pokropić. No to szybka seryjka. Na początek to jest zwykła ósemka, ale nie, bo jest tradycyjną, bo jest obróconą ósemkę. To opornie idzie. Dobra. Bez ósemki to nie się na, na obrężyć męczne. Tradycyjne zwykłe szybkie ataki. Ustawić odpowiednio. No. Ten sposób. O, na początek, żeby lekko to chodzi. No i możemy zaczynać.
Dobra. Teraz jedną ręką. Jako tarcza. Jako tarcza. Dobra. Jebać jedną ręką. O, rękami. Tu. Teraz idzie oddychać w dół. Tak. Tak. Tak, tu. I przejście. Knock. Knock. I przejście this moment. Knock. Knock. Na dzisiaj wystarczy. Moje nogi. Omawiałem posłuszeństwa. Ja. Minuta przerwy. Moje nogi. Omawiam, dlatego robię to powoli. O, czuję nogi. Ale bo ja nie uczył zakwasy. Dobra, jedziemy. Tylko jeszcze muszę się dobrze. Ja. Ja. But mi się rozwiązał. Dobra. Można jechać dalej.
Teraz robimy się tak jakby stworzyłem rycerzem. No tak jak zobaczymy na filmie. Czyli nie robię ósemki. Teraz robię się tak jakby walczyłem rycerzem na przykład. Czyli ósemkę, czyli nie robię ósemki. Mogę robić pchnięcia. Czyli mogę robić pchnięcia, mogę yy, obychał z dołu, obychał cięcie z góry, wyrobić to normalnie. Yy, mogę zrobić też pchnięcia i w ten sposób na przykład. I, i to, tylko nie robię ósemki, bo to nie jest bez, bez, bez zasady. No, no to ustawimy się. Chwila. Nie. Na dzisiaj mam dość. Na dzisiaj mam dość. Dobra, ja już robię przerwę. Na dzisiaj mam dość. Dobra. Robię dość. Stopniowo, bo to jest tak, przez zimę nie trenowałem. Teraz zacznę trenować, więc stopniowo się będę zwiększał serię. Tylko sprawdzę, ile mam, ile jeszcze mi się zostało. Dobra, jednej sekundce. Na koniec pokażę wam, jak zrobić ósemkę obróconą. Na koniec. Pokażę wam. I no, więc zrobię ósemkę obróconą na koniec. Wam pokażę.
No i będziemy się żegnać. Jest takie powitalne żegnanie. Jak chodziłem do kół, do fechtunku, to zapomniałem tego pożegnania. Ale pożegnanie zrobiłem sobie inaczej. Widać czy nie widać? No, no trochę oddalę. Albo tu. Yy, łapiecie w ten sposób miecz i robicie. Trochę łapiecie, robicie obrót. Tak, tak, puszczacie tak i tak. I robicie obrót, puszczacie jedną łapę i robicie ten sposób. Coś takiego. No, a ja się tymczasem wami żegnam. Więc nara. I subskrybujcie kanał, zdjęcie dzwoneczkiem. Wbijajcie na Discorda, wbijajcie na media społecznościowe. A ja się wami żegnam. Nara. No. A czasem się z wami pożegnam. Więc nara. Zaczęło lekko kropić, o więc się zwijam. Bo mogłoby sobie sadzić kolejną kartkę i kolejną nagrać, ale wolę się z wami pożegnać, bo nie wiem, za chwilę może lunąć deszczem, bo to był chyba tylko ostrzegawczy, żeby zwijać sprzęt. Jeszcze muszę zajrzeć do biblioteki, wypożyczyć jedną książkę. Też trochę zejdzie, zanim powiem tytuł, zanim oni znajdą. Też trochę zejdzie, ale jeszcze mam załatwienia dla was. Takie krótkie treningi będę sobie robił. Jak nie będzie, ja oczywiście, jak nie będzie padać, będzie ładna pogoda, to będę sobie przyjeżdżał tutaj i robił takie krótkie treningi. I dla was będę nagrywał. Takie treningi. Jak sobie robię treningi. Mieczem dwuręcznym. No, ale czasem się wami żegnam. Więc nara.